Ludzie to dla nas źródło inspiracji. To oni tworzą historie, które opowiadamy każdego dnia. Tej zimy z Nat Geo People udaj się w podróż do różnorodnych i ciekawych miejsc, gdzie odkryjesz kulturę, tradycję i pasję. Nieustraszony szef kuchni, daj się zaskoczyć niekonwencjonalnym podejściem do gotowania. Luksusowe hotele Taj Mahal Palace. Zobacz od środka jeden z najbardziej ekskluzywnych hoteli w Indiach.
To był mój dom.
Zawód weterynarz. Poznaj tajniki pracy ze zwierzętami.
Czy mogę prosić?
Uciec od cywilizacji i żyć zgodnie z naturą. Przekonaj się, że tak można. Odkryj orientalne smaki Indii według Davida Rocco.
Istna eksplozja smaków.
Dla Was przemierzamy świat. Nat Geo People. Ludzie, pasje, emocje.